Nostalgia najczęściej dosięga ludzi starych, tęsknota za czymś, co już dawno minęło, za czymś, co budzi w sercu pozytywne uczucia. Uczucie nostalgii i mnie dopadło, wszak swój sędziwy wiek już posiadam. Tęskno mi do czasów, gdzie osiem bitów rządziło w grach wideo. Tęskno mi za czasami, gdzie mogłem spędzać mnóstwo czasu na graniu i dawało mi to kupę radości. Postanowiłem, że odświeżę sobie pamięć i stworzę cykl poświęcony grom, które grałem w dzieciństwie, które zrobiły na mnie duże wrażenie lub najzwyczajniej dały mnóstwo godzin dobrej zabawy. Na pierwszy odcinek tej serii, którą zatytułowałem Nostalgia, wybrałem grę, która jakimś dziwnym trafem najbardziej utkwiła mi w pamięci. W sumie nie wiem dlaczego, może dlatego, że lubię koty? A może dlatego, że spędziłem mnóstwo czasu przy tej grze i dobrze się przy niej bawiłem. Ciężko stwierdzić. Alley Cat, bo właśnie o tej grze będzie pierwszy odcinek. Jest grą platformową stworzoną przez niejakiego Billa Williamsa. Tak, tak, w tamtych czasach gry były tworzone przez jedną osobę. Gra została wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przez Synapse Software na ośmiobitowe Atari. Rok później tytuł ten także został wydany na komputery P C. Głównym bohaterem w grze jest kot, dachowiec o imieniu Freddy, który żyje na ulicy. Życie takiego kota nie jest usłane różami, jest pełne niebezpieczeństw. I aby przetrwać, trzeba łapać myszy, które beztrosko hasają sobie po sznurkach do prania przy pobliskim trzypiętrowym bloku. Nasz kocur podczas łapania myszy od czasu do czasu wpada przez otwarte okno do obcego mieszkania. Każde takie mieszkanie jest oddzielną minigierką, po ukończeniu której będziemy mieli możliwość zdobyć serce pięknej kocicy. Jest to kolejna minigierka, w której mamy za zadanie po platformach piąć się w górę, gdzie znajduje się nasza kotka. W zadaniu tym przeszkadzają nam inne kocury, po zetknięciu z którymi nasz amant ginie. Przejdźmy do minigierek, które głównie polegają na łapaniu myszy lub rybek. I na przykład wpadamy do mieszkania, gdzie na środku jest wielki ser, po którym hasają beztrosko myszy, które musimy wszystkie wyłapać. Zadanie nie jest łatwe, cwane myszy chowają się w dziurach w serze, a wszędobylska miotła, która sprząta mieszkanie, próbuje nas wymieść za okno. Innym razem wpadamy do akwarium pełne rybek, które musimy wszystkie złapać. W zadaniu tym przeszkadzają nam elektryczne węgorze. Przejdźmy do grafiki. Jak na tamte czasy był to szczyt możliwości technicznych. Rozdzielczość gry to trzysta dwadzieścia na dwieście pikseli. Na ekranie telewizora mogliśmy zobaczyć aż cztery kolory. Grafika była pełna detali, a nasz kocur wyglądał jak żywy. A przynajmniej tak wydawało mi się, kiedy miałem mniej niż dziesięć lat. Ach, ile to ja spędziłem przy tej grze godzin. Jedną czwartą czasu to wgrywanie gry na Atari osiemset X L. Może w to nie uwierzycie, ale wgranie gry do pamięci komputera trwało mniej więcej piętnaście minut. Teraz to nie do pomyślenia, ale w tamtych czasach to był standard. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta podróż do przeszłości, a dla młodszych graczy ta krótka lekcja historii.